Piotr, kiedyś jeździłeś bardzo regularnie, miałeś swój duży nawet zespół, wynajmowałeś samochody. E, kilka, kilka lat przerwy, ale wracasz na stałe, czy tylko okazjonalnie ze względu na rodzinny rajd?
Na pewno ze względu na rodzinny rajd e, chciałbym wrócić, nie ukrywam, ale e, troszkę brakuje czasu. No nie ukrywam, żeby jeździć e, jednak tak jak ja jeździłem intensywnie, to trzeba poświęcić większe pół roku czasu e, w startach, a w tej chwili nie pozwala mi na to czas. E, no i nie ukrywam, że to jest też dosyć e, kosztowny sport. Zobaczymy, będę rozglądał się za sponsorami w najbliższym czasie. Jeżeli coś się uda, to może w przyszłym roku coś się uda, ale nie chcę, nie chcę obiecywać nic. Tak jak mówię, chciałbym bardzo, ale fajny jest taki akcent, że mogę sobie wystartować u nas w Tychach, także bardzo się cieszę. No i cieszę się też, że chyba nic poważnego dzisiaj się w rajdzie nikomu nie stało, także to też jest fajne.